Hello, hello. Ogólnie dzisiaj dziwna nazwa odcinka, nie wiem, o czym on jest, ale nazywa się EROTIKON. No, zaciekawiło mnie to. <laughs> Sprawdźmy.
Idę, no nie rozerwie się, kurde, no. Idę.
Szczęść Boże.
Panie Madura, nie dam, bo nie mam. Jakbym miał, też bym nie dał.
Cicho. Ja mam i chętnie dam, panie Ferdku słodki kochany.
Co pan ma?
A patrz pan.
Ale panie, mnie takie rzeczy nie interesują.
Czekaj pan. Patrz pan. Mambo, zalambala, zalambala, zambo.
To radyjko jest, kurde.
Mambo, słodkie, słodkie mambo.
Fajne radyjko.
Pewnie, że radyjko fajne.
Ej, kurde, chciałbym takie radio. Aż sprawdzę w necie, czy, czy istnieje takie radio. Wiecie, postawiłbym sobie na biurko, nie? I takie cycki. No cycki, no. Kto nie lubi?
I panie, i to jest ode mnie dla pana w prezencie. Bo pana, panie Ferdku, to ja najbardziej na tym osiedlu lubię i poważam.
Ja bardzo panu dziękuję, no. A, a jak się to reguluje?
A panie, no, tym lewym cyckiem się włącza, prawym kręci.
Przestań, że majdrować przy tym radiu, bo już mnie uszy bolą.
Alincia, szukam przecież normalnie, nie?
Czego ty tam szukasz? Nastaw normalnie jakąś ładną muzykę, a nie tak kręcisz na okrągło bez sensu.
Alincia, wiadomości se szukam.
A wiadomości se szukasz. Akurat. Masz tu jedz.
Ej, kurde, jest coś takiego. trzydzieści złotych. <laughs> Ej, kurde. Chyba wiem, co kupię po wypłacie. Nie, no nie będę taki. To by było trochę cringe'owe. Ale przynajmniej wiem, może kiedyś.
Masz.
E.
Je, halo!
Ja, ja.
Jedz, tylko nie siorb.
Dobra, dobra.
Panie Ferdku, jakie fajne radyjko pan ma.
Nie ruszaj pan łapą, bo pan zepsujesz pan.
Ale fajne, panie, jajcarskie takie. Gdzieś pan takie kupił?
Panie, nie interesuj się pan. Panie, to są drogie rzeczy, panie.
Panie, panie, a ja żem na bazarze to normalnie widział taką e, dupę, e, telewizor chińską.
Jaką dupę?
No normalnie, panie, różową, taką plastikową. Jak się pół dupki otwarło, panie, to tam w środku taki mały telewizorek był, panie.
Czego to ludzie, panie, nie wymyślą, no?
Kurde, no co pan powie, panie?
No, panie, jeszcze jeden chłop to żygi plastikowe miał, a, a i taką poduszkę, co, co pierdziała. Jak się siadło, wie pan, śmieszne takie rzeczy, panie, <laughs> że boki zrywa.
Panie, ale op... opuść mnie pan już, przepraszam pana.
Panie, panie Ferdku, jeszcze zęby takie tam byli, co jak się nakręciło, nie, szczękę, to ona tak latała po stole i kłapała i tak, klak, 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 klak. I, i jeszcze palec gumowy taki, że niby urżnięty, komu do zupy można wrzucić, albo oko, że wyłupione. Panie, czego to ludzie nie wymyślą? <laughs>
A, dzień dobry, panie prezesie, można się dosiąść?
Ależ proszę uprzejmie, panie Ferdeczku, kochany.
Dzie...
Siadaj pan na dupie.
Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję.
A co to za cacko pan masz?
A wie pan, no takie, takie radyjko mnie, wie pan.
Mogę.
Znajomy ze zagranicy mi to przywiózł, mi ofiarował, wie pan. No,
Nie no, rewelacja, panie. Kuty, kuty. Patrz pan, czego to ludzie z głodu nie wymyślą.
no wie pan,
Przepraszam, czy cały odcinek będzie opierał się na tym radyjku?
mnie ona pasuje, tak szczerze mówiąc, muszę panu powiedzieć. No, podoba mi się.
A, a wiesz pan, że tak? Ja mam w domu takie radio, wie pan, niemieckie, solidne, proszę pana, takie czarne, wielkie, mocne. To panie, jak oni tam zaczną pieprzyć o tym, wie pan, o tym kryzysie, o tym bezrobociu, że tu wojna, tam wojna, o tych chorobach, panie, to, to tak jakbym głosu z, z trumny grobowej słuchał.
A.
Tak.
Ale panie, ja panu powiem, że u mnie w radyjku to samo pierdzielą, ale panie, jak ja się na to radyjko popatrzę, to mi się od razu weselej robiło normalnie.
Nie no, fajne, kurka wódka, fajne, jak to pasuje.
No.
Sodoma i Gomora! Od rana się cyckami bawi.
Co, co, co pani tak ujada, pa, pani Malinowska, no?
Dziady, dziady, dziady.
Do zabawy taka rzecz!
Won, won mi stąd z pornografią taką!
Śmieszna rzecz taka do zabawy.
Śmieszna?
A godzia, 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 godzia!
Pa, pa, panie śmieszny jest z tym wszystkim dziady pornograficzne. Wynocha mi z tego! Już mi
Majdaniak, Majdaniak, Baraniak do Majdaniaka, Majdaniak do Baraniaka, będzie strzelał, strzela i gol! Ale sędzia Dubeldeker gwizdże, wyraźnie pokazuje, był spalony, nie chce uznać tej bramki.
Ja, jaki spalony? Jaki spalony? No jaki spalony?
Weź, cycu na dupie siadaj i nie wyskakuj mi tu nie pod spadek.
Właśnie, ja już myślę, że dosyć tych emocji, dobrze przy obiedzie.
To ja kiedyś dostałem takiego zabawkowego gumowego do ręki, to tak, takiego gniotka. Ale to jest w każdym chinolu. Przynajmniej kiedyś było, nie wiem jak teraz.
Ferdek, jak już chcesz słuchać tego radia, to nie wiem, no, znajdź jakąś muzykę fajną, taką do jedzenia.
Ojciec, muzo zapodajnie poszukaj, oni fajne kawałki dają.
Tato, Bo wiesz co, żem se powiedział, byś mi te, tego radyjka pożyczył, byś mi pożyczył normalnie, ja bym sobie wziął go na siłkę i bym kolegom pokazał, by by jaja normalnie by...
Zaraz, Cycu, to byście mnie kurki zaraz poprzekręcali, co? Co? Już, zaraz.
Jakie, tatuś, ja nie umiem kręcić, jak ja przecież normalnie y, umiem kręcić pan, no o, o, normalnie, pa.
Weź, we, weź, że tego nie dotykaj, nie macaj tego w ogóle!
Ale co ja zrobiłem takie ci, no co?
Nie wiem, denerwujesz mnie, nie denerwuj mnie!
Ała!
Zostaw to!
E, a ja w sekszopie to ja widziałam taką solniczkę do solenia, nie? I taką pieprzniczkę do pieprzenia, nie? No ale to męskich szatów była, nie?
Mariola, Mariola, nie przy jedzeniu.
A ja też w seksshopie byłam i, i widziałam e, takiego dzwonka w kształcie męskiego członka.
Oj, a do czego?
No jak to do czego? No do dzwonienia bynajmniej.
Jolanta! Jolanta! Po... Coś ty w ogóle w, w, w tym seksshopie robiła normalnie, ty mnie powiedz lepiej, dobre?
No nic, zabłądziłam, weszłam, bo myślałam, że to krawcowa.
Nie no, Krawcowa ludzie, to przecież tam normalnie te lafa, lafalusy normalnie męskie stoją odłogiem, na witrynie normalnie stoją, no.
Deszcz padał, na włosy mi kapał, fryzurę rozburzał, to weszłam się schronić, fryzurę ochronić.
Nie, nie. Jolanta, ty mnie normalnie wnerwiasz, denerwujesz mnie do nerw, doprowadzasz normalnie mnie takich, że...
Uspokój się! Napij się kompotu.
A ja uważam, że wszystko jest dla ludzi, jak się ludziom nudzi.
Ty, ty, psalmów by se lepiej poczytała.
A ja, tatuś, grzechu w tym nie odnajduję, bo seks jest częścią miłości, radości, dany Bożemu stworzeniu ku pocieszeniu, ojcze.
Ferdek, do jasnej cholery, no!
Cześć, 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 cześć.
No co ty robisz?
No to no radia słucham przecież.
Nie no, tak dalej być nie będzie.
Ale co, o co się tobie rozchodzi, Halinka, co jest, no?
Ej dobra, ja się naprawdę czuję niekomfortowo oglądając ten odcinek. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, że go wybrałem. Taki, nie wiem, taki zmieszany się czuję, skrępowany.
Oto gówno różowe, którym się cały czas bawisz i, i, i o, o, obogłaskujesz po prostu. Proszę natychmiast usunąć to z mojego domu.
Ale po, po co to chodź rozchodzi, co ci tam przeszkadza, no?
Bo to jest po prostu skandal, żeby jedna szowinistyczna świnia wymyśliła taką zabawkę, którą druga szowinistyczna świnia się bawi. I to taka szowinistyczna świnia z wąsami.
Ale przepraszam, Halinka, ja cię dalej nie rozumiem, o co się rozchodzi.
Koniec dyskusji, powiedziałam. Albo wypieprzysz to natychmiast na śmieci, albo ja dzwonię do adwokata.
Ale prze...
Ja nie zamierzam mieszkać pod jednym dachem z człowiekiem, który folguje niskim, fetyszystycznym pobudkom elektrycznym.
Ale przepraszam bardzo, Halinka, to co ty teraz robisz, to jest ograniczenie swobody dostępu do mediów. Przepraszam.
Proszę bardzo, ja dzwonię do adwokata.
Ale to proszę bardzo, a to ja wychodzę w ogóle stąd i przepraszam bardzo, wychodzę i ja nie wiem, kiedy wrócę, ale jedno jest pewne. Na pewno nie wrócę trzeźwy. Do widzenia panu.
Cycoholik! Ja cię uprzedzam, że ksiądz Pączek się o tym wszystkim dowie i będziesz wyczytany na ambonie. Radiowiec cię znalazł. Radiocycek amator, proszę państwa.
No cóż, sąsiedzie, dużo różnych rzeczy w życiu widziałem, ale czegoś tak zabawnego to nie.
<laughs> No, no, mnie to, proszę pana, też ba bawi, na, nawet rozśmiesza i rozczula, ale nie wszyscy w tym kraju mają takie poczucie humoru.
No, rozumiem, że pańska żona miała to panu za złe.
No to jakbyś pan zgadł, panie, ona, ona ma do mnie pretensje, że ja się tak o tym, tak erotycznie bawię, wie pan?
A, a, a wie pan, ja miałem kiedyś taki kubek w kształcie takiej, no, kształtnej piersi kobiecej, z którego bardzo lubiłem pić mleko.
No, no, no.
No to <laughs> ona uważała, że to jest perwersyjne kazirodztwo.
No i co, no i co?
No i w... rozbiła go kiedyś o ścianę, celując w moją czaszkę.
Co pan powiesz, no? No ale wie pan co, bo pewne kobiety w tym kraju, w pewnym wieku mają wszystko i wszystkim za złe, wie pan.
Ja przez moją dorobiłem się trwałej nerwicy psychicznej i nieżytu jelita grubego.
A co ci tak wesoło, Marian? Chcesz kopa w dupę? Ja ci mówiłam, że nie życzę sobie tych dyskusji podkiblowych poniżej pasa.
Spokojnie, Helena, my tu z sąsiadem dyskutujemy o pewnych problemach Europy Zachodniej.
A niech ja od ciebie alkohol poczuję, jak wrócisz.
To co?
To ci czerep rozłupię toporem, o tako! I wrzucę do Odry w worku celofanowym!
No, widzi pan, oto <laughs> cała rzeczywistość.
Ale pa, panie, pan żeś w ogóle tym nie zdenerwowany jest.
No, bo wie pan, ja nauczyłem się rozładowywać napięcia psychiczne.
Ale jakim sposobem?
Przez te gnieciuchy.
O, o, właśnie takie gniotki miałem, no, jak paździoch. Widzicie? Mój mentor.
Co panu przypomina ta morska muszla?
No jak? <laughs> No jak chcę? No, no panie, no wiadomo co, no co, no.
Erotyka otacza nas zewsząd. Nawet najmniejsza szczelina kojarzy się z wulga wagina.
Panie, no, przepraszam, ale panu to się wszystko z, z jednym kojarzy.
Bo tak naprawdę wszystko jest seksem. Seksu się wywodzi i do seksu zmierza. Gdyby pan czytał mistyczne rozprawy Emanuela Swedenborga, to by pan wiedział, o czym mówię.
Proszę pana, jak już tak zbaczamy na te rzeczy, które się fizjologom nie śniły, to ja chciałbym panu powiedzieć, że ja nie rozmawiam na takie tematy. Po pierwsze primo na sucho, po drugo primo na trzeźwo.
Zakładam, że w tamtych czasach, w sensie nie, no może nie w tamtych, ogólnie no kiedyś to było takie mega wow. No ale teraz w sumie to jest normalna rzecz.
Świat przeżywa kryzys energetyczny. Tylko właściwie ukierunkowana energia seksualna może nas uratować. Zresztą zróbmy pewien eksperyment. Ugotuję panu jaja.
Panie, tylko nie to, dobre, przepraszam bardzo, nie życzę sobie.
Chodzi o jaja kurze.
No, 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 no i co? No, dobre.
Proszę poczekać.
Y
Chyś! Chyś!
ja, ja, y.
Chyś!
<laughs>
Ja pier... Nie, to już za mocne na moją głowę.
Panie, jak żeś pan to zrobił?
To jeszcze nic. Mogę dużo, dużo więcej.
Ja? No i co, kurde, no, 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 no nie pali się, no i co?
Nie pali, bo nie ma energii.
No, no.
Ale proszę bardzo. Hyś, hyś, hyś,
Ja, kurde, kurde.
Następny będzie, nie wiem, jakiś typu Śmierć i Ferdynand. To, to, to było fajne, to mi się fajnie oglądało.
Co ty robisz?
Ja zawłączam radyjko na odległość.
Radyjko, radyjko. Koniec!
Co?
Koniec tej zabawy z tym radyjkiem. Ty zboczeńcu, ty!
Jaki zboczeńcu, Alinka, ja na odległość włączam radio, ty wiesz, że można sobie jajka ugotować? Ja ci zaraz pokażę, jak się grzeją jajka. Ty...
Nie dotykaj mnie!
Co?
Ty normalnie masz jakiś problem.
Jaki problem? Normalnie grzeję jajka na odległość. No, o co to?
O tym zdecyduje seksuolog.
I, i gdzie pan to nabył?
Ja, ja, ja żem to dostał nieodpłatnie od jednego mojego znajomego, ale <laughs> wie pan, bo <laughs> przepraszam bardzo, bo tu jest, o, widzi pan, tutaj jak pan potrzymie, to tutaj jeszcze antenka wyciąga, o, widzi pan?
A, a jak to się włączy?
No tym, tym,
Ferdek.
tym, pra, tym, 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 o, o, o.
A, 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 a tym lewym?
A to się, tu się, tu się tak...
Aha.
Mhm. Ale tu się nic nie włączy.
I, no nie, bo, bo, bo żona baterię wy, wyciągła i schowała.
Aha. A ma pani tę baterię?
No oczywiście, że nie.
Nie.
Przecież chyba nie przyszliśmy tutaj słuchać jakiegoś świńskiego radyjka.
Mm. No dlaczego świńskiego?
Przecież to są normalne plastikowe cycki.
Tak, a cóż w tym złego?
No wiadomo, z czym to się kojarzy.
Tak pani sądzi, tak? A to? A to? Z czym się to pani kojarzy, co? Aha, co? Z czym? Aha, co?
Ech, ciekawe, czy YouTube w ogóle mi pozwoli dopuścić ten filmik do, do oglądania.
Z czym się pani kojarzy?
Halinka, ale poczekaj, że, no poczekaj.
Nie dotykaj mnie! Nie życzę sobie.
Halinka, doktor miał rację, to ty masz problem, nie ja.
Nie życzę sobie, rozumiesz? Milcz! To jest taki sam zboczeniec jak ty. sto pięćdziesiąt złotych w błoto wyrzuciłam.
Halinka, ja ci mówię, ty się lecz. Ty się lecz, bo tobie się wszystko ze seksem kojarzy, Halinka.
A wiesz co?
Co?
Jest jedna rzecz, która mi się na pewno z seksem nie kojarzy.
Tak, niby co?
Ty.
Panie, ja to mam dosyć tego seksu i tych bab w ogóle, wszystko.
Niech się pan nie denerwuje.
Boże, jak ja bym chciał tak leżeć na słoneczku. Ja wam pokażę, co jest za oknem. Ja wam pokażę. A mamy za oknem wielki śnieg. <laughs>
Niech się pan relaksuje. Niech pan odpoczywa.
Panie Marianie, ja sobie tak myślę, że to wszystko, to, to nie jest dobrze wymyślone, wie pan, bo, bo w ogóle na świecie nie powinno być babów i chłopów, tylko jeden gatunek powinien być.
No ale jakbyśmy się rozmnażali?
No normalnie, no, chłopy by jajka znosili.
Żeby stworzyć jajko, potrzebna jest kura i kogut.
No to chłopy mieliby i cycki, i jajka.
Science fiction.
Ale panie Paździu, przyznasz pan, że jednak baby są jakieś inne.
No, ale mężczyźni też są inni. W końcu matka natura jest kobietą. Pola, lasy, góry, doliny. Wie pan, że przy nich czuję się czasem taki mały.
Nie, nie, to zakończenie już w ogóle nie. Ja już nie biorę takich odcinków, bo nazwa. Ja będę sprawdzał, o czym to jest odcinek, dobra? Także dziękuję za oglądanie, na razie, cześć i pa pa.